Złe wieści z Nowej Dęby. W zakładach metalowych Dezamet zapowiedziano grupowe zwolnienia. Zarząd i związki zawodowe nie dogadały się w sprawie ochrony miejsc pracy. Nie pomogło wprowadzenie skróconego do 4 dni tygodnia pracy. Firmy nie stać na utrzymanie 600-osobowej załogi.
Te trofea, które Dezamet zdobywał jako jeden z przodujących branży zbrojeniowej, są już tylko wspomnieniem dobrych czasów. Od początku roku nie ma nowych zamówień. Prezes twierdzi, że część pracowników musi odejść, bo brakuje pieniędzy na utrzymanie 600-osobowej załogi.
Dotyczy to zwolnień około 100 osób w ramach zwolnień grupowych. Wcześniej zostało zwolnionych z umów na czas określony około 30 osób. W związku z tym na łączną skalę przewidujemy niecałe 140 osób zwolnień.
To nie pierwszy kryzys w Dezamecie. 10 lat temu z ponad 4000 załogi pozostało zaledwie pół tysiąca pracowników. Utrzymała się tylko produkcja amunicji dzięki zamówieniom wojska. Wieloletnie umowy pozwalały na zakupy nowoczesnych maszyn. Teraz, gdy zamówienia są ograniczane, są ogromne obawy, bo inne zakłady w Nowej Dębie, które powstały po przekształceniach w Dezamecie, także mają kłopoty. Pracownicy Keltexu, niewielkiej 20-osobowej spółki, już są na bruku.
Nie ma pracy. Firmę mają zlikwidować, proszę pana. Dzwoniłem ostatnio do księgowej. Upadłość firmy.
Czyli to nie tylko Dezamet.
Nie tylko. Te małe spółki, które się rozwiązały, co tego, no upadają, no wszystko upada.
Sytuacja w mieście staje się dramatyczna, bo o pracę jest bardzo trudno.
Z tego, co słychać, to wszędzie zwalniają, a nie zatrudniają.
Ciężko, ciężko o pracę. Jak już coś, to tak za 8-9 stówek.
A tak miało być dobrze. Tak miało być cudownie. Mieliśmy być drugiej Japonię. Przykro o tym mówić.
Związki zawodowe nie zgadzają się na zwolnienia grupowe w Dezamecie. Trwa pogotowie strajkowe. Zarząd od 1 kwietnia chce jednak wręczać pierwsze wypowiedzenia.